Magda Szewczuk, witam Państwa. Dzisiaj w studiu Radia Podlasie goście z pierwszoligowego klubu siatkarskiego KPS Siedlce, trenerzy KPS-u Mateusz Grabda, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I trener, asystent Krzysztof Kuźniak.
Dzień dobry wszystkim.
Panowie, już chwilę jesteście w Siedlcach, zadomowiliście się już tutaj troszeczkę. Podoba wam się miasto, bo to chyba wasz pierwszy taki dłuższy pobyt w tym mieście.
Oczywiście, ja jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony miastem Siedlce. Na każdym kroku, gdzie tylko można powiedzieć z Krzysiem udaliśmy się na delikatny spacerek, to naprawdę pozytywne odczucia. Wszędzie przede wszystkim jest bliziutko, tak? Jeżeli chcemy wyjść do sklepu, to <laughs> sklepiki są, można powiedzieć, na każdym kroczku. I mówię, no bardzo fajne miasto, zadbane, tak jak powiedziałem przed chwilką, wszędzie jest blisko, na halę mamy bliziutko, do sklepiku bliziutko, więc mówię, ja odbieram bardzo pozytywnie. Jestem tutaj drugi raz, pierwszy raz byłem w tamtym sezonie z Buskowianką Kielce. Nie było mi przyjemne zwiedzić oczywiście tego miasteczka, ponieważ skupialiśmy się na meczu, ale ten pobyt teraz jest naprawdę do tej pory bardzo, bardzo pozytywnie odbierany.
A drugi trener potwierdza Siedlce.
Tak, jak najbardziej, jak Mateusz powiedział, ładne miasto, może nie było wiele okazji, żeby faktycznie zwiedzić, ale na pewno mamy to w planach i będziemy się na pewno zachwycać dalej Siedlcami.
Ciekawe. To ja życzę przyjemnego zwiedzania miasta, no ale to nie o zwiedzanie miasta tutaj chodzi. Panowie zajmujecie się pracą z drużyną KPS Siedlce, która przygotowuje się do kolejnego sezonu w pierwszej lidze. Skład już skompletowany, treningi rozpoczęte. To może o tych najbliższych planach KPS-u, bo zdaje się, że będą mecze sparingowe, turnieje.
Tak, oczywiście jesteśmy już po tym takim najcięższym okresie przygotowań, czyli po tych ciężkich siłowniach, po okresie budowania wytrzymałości ogólnej. Skupiamy się teraz na technice, już delikatnie wchodzimy we fragmenty, żeby skomponować zespół w 100% i być przygotowanym na te pierwsze sparingi, chociaż w 60%. Tak, w przyszłym tygodniu mamy dwumecz z reprezentacją seniorów Szwecji. Więc mówię, no to będzie ciekawe doświadczenie, bo to będzie nasz pierwszy taki, można powiedzieć, profesjonalny sparring. W tym samym tygodniu, piątek, sobota, mamy turniej tutaj w Siedlcach, gdzie przyjadą zespoły z Tomaszowa Mazowieckiego, Wrześni oraz Lublina. Kolejny weekend turniej we Wrześni i ostatni weekend przed pierwszą kolejką gramy turniej w Lublinie.
Więc na pewno tych spotkań jest dużo, będzie okazja do poważnej analizy naszej gry i do przygotowania się w 100% do pierwszego meczu ligowego, który ma być to mecz z AZS-em Częstochowa w Częstochowie.
Niewiele czasu tak naprawdę pozostało już do startu ligi, bo już we wrześniu ligowe rozgrywki zostaną wznowione, a kibice chyba troszkę się martwią, bo KPS tak naprawdę w 100% ma nowy skład, ani jeden zawodnik z poprzedniego sezonu nie został tutaj. Trenerzy też zupełnie nowi ludzie. Trudno się buduje zespół tak naprawdę od zera.
Podobne doświadczenie miałem w tamtym roku, pracując w Buskowiance Kielce, również zespół był budowany praktycznie od zera, no pozostało tam, pamiętam, bodajże dwóch zawodników. Mówię, no, o decyzję o tym, że klub KPS Siedlce wystąpi w pierwszej lidze, była naprawdę bardzo późno podana. To był czas dla nas i można powiedzieć taki wykrzyknik już, ponieważ sytuacja była rozpoczęta, budowanie składu było rozpoczęte bardzo późno. Do tego i żeby szukać chłopaków, rozglądać się za zawodnikami, dzwonić po menadżerach i szukać tej wyjątkowej czternastki na cały sezon.
No i jest tych 14 chłopaków, bardzo młodzi.
Tak, mamy bardzo, bardzo młody zespół. Wydaje mi się, że będzie to również najmłodszy zespół w lidze, ale tak jak podsumowałem tutaj obecnemu trenerowi Krzysiowi parę dni temu naszą ekipę i mogę powiedzieć z ręką na sercu, że mamy naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, bardzo charakterny zespół. Przede wszystkim to, co jest dla mnie istotne, to przede wszystkim to, żeby to była drużyna, żeby to była drużyna i żeby to było widoczne na każdym kroku, przede wszystkim na treningu, żeby chłopcy dawali z siebie 100% i wkładali serce w to wszystko, bo mówię, można pracować, można trenować, ale jeżeli się nie wkłada całej siły i całego serducha w tą pracę, mówię, to można powiedzieć, iż jest to mało warte wszystko w późniejszym okresie sezonu.
To może jeszcze kilka słów o tych nowych twarzach w KPS-ie. Jak można scharakteryzować zawodników, którzy w tym roku będą występowali w KPS-ie? Jest trzech młodych chłopaków, czy dwóch młodych chłopaków, którzy występują w juniorskiej kadrze naszego kraju. Jest też sporo zawodników, którzy gdzieś tam siedzieli, powiedzmy, na ławkach rezerwowych, nawet w zespołach plusligowych. I kto jeszcze w Siedlcach wystąpi?
Mamy naprawdę bardzo ciekawych zawodników. Tak naprawdę chodzi o dwa przyjęcia, których rozmawiałem z trenerami miesiąc temu, tak naprawdę nikt ich nie zna, tak? Bo to jest, mówimy tutaj o przyjmującym Krzysztofie Gulaku i przyjmującym Michale Wójciku. Krzysiu zeszły sezon spędził w Ekstraklasie belgijskiej, natomiast Michał spędził sezon w pierwszej lidze włoskiej. Od razu byli to chłopcy, którzy od razu gdzieś tam po rozgrywkach juniorskich opuścili nasz kraj i szkolili się poza granicami Polski. Na pewno są to bardzo charakterni ludzie. Mówię już o całokształcie drużyny.
Zarówno i chłopcy z rocznika 9-9, czyli tutaj mowa o obecnych reprezentantach Polski w juniorze, po tak naprawdę tych starszych chłopaków z 93, 94, 95. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem tym chłopcom na pierwszym spotkaniu, bo padło oczywiście pytanie, trenerze, jakie mamy cele na ten sezon i tu być może wyprzedzę również pani pytanie, jakie mamy cele na ten sezon, to tak powiem w skrócie, że ciężko mi jest powiedzieć o celach, ponieważ nie znam jeszcze potencjału mojej grupy, ciężko mi jest też to stwierdzić, nie znam potencjału, jaki będzie reprezentowała cała pierwsza liga, tak? Ale przede wszystkim to, co dla mnie jest niezmiernie ważne i myślę, że tutaj dla trenera Krzysia, bo mamy podobne zdanie na ten temat, to żeby ci chłopcy zrobili jak największy progres, tak? Oni są w takim wieku, że nie można od nich oczekiwać nie wiadomo czego, nie można od nich oczekiwać cudów, bo na poziomie siatkarskim i na poziomie mentalnym oni oczywiście cały czas się kształtują, tak? Więc tu jest teraz nasza duża praca w tym, żeby chłopcy zrobili jak największy progres i zbudowali fajny kolektyw w postaci całej drużyny. No, liczę na to z całego serca i na pewno poza aspektami siatkarskimi będziemy też bardzo starali się chłopców pozytywnie nastawiać do każdego spotkania, do każdego treningu, do każdego sparingu, bo tak jak pani powiedziała wcześniej, byli to chłopcy, którzy gdzieś tam grali w Plus Lidze, w pierwszej lidze, grali, oczywiście to jest za duże słowo, byli gdzieś tam tymi trzecimi, tymi czwartymi, a u nas będą tymi pierwszymi, tak? Nie mam jeszcze wykrystalizowanej w żaden sposób pierwszej szóstki. Na razie każdy ma tak zwaną czystą kartę. Chłopcy mają wiele sparingów przed sobą, gdzie myślę, każdy będzie dawał z siebie 100% i każdy zapracuje na ten wyjściowy skład. Zarówno i ci chłopcy z 99 rocznika, jak i ci z 93, 4.
Jaki panowie macie pomysł na pracę z tymi młodymi zawodnikami? Chyba taka młoda drużyna wymaga też takiego trochę innego podejścia, jeśli chodzi o to szkolenie. To może trenera Krzysztofa o to zapytamy. Jak się pracuje z takimi młodymi chłopakami? Czego trzeba od nich wymagać, aby później w lidze dobrze się spisywali?
Na pewno trzeba prowadzić tam dużo treningów indywidualnych, bo wiadomo, że im się jest starszym, tym jest się lepszym technicznie i tak dalej. Natomiast młodsi chłopacy mają jednak pewne braki, które też chcemy im wskazywać i poprawiać ich w każdym elemencie tak naprawdę. Oczywiście wiele od nich wymagamy, tak samo jak od siebie tak naprawdę, więc uważam, że no, będziemy się na nich skupiać zawsze i na każdym zawodniku poszczególnym, jak i na całej drużynie.
Czy panowie pierwszy raz pracujecie razem, czy to już jest kontynuacja współpracy?
To jest nasza, można powiedzieć, pierwsza wspólna praca.
Przed sezonem, oczywiście rozmawiając tutaj z panem Maćkiem Nowakiem i oczywiście mając informacje z zeszłego sezonu, wiedziałem, że w klubie nie było oficjalnie statystyka, który byłby 24 godziny na dobę do dyspozycji pierwszego trenera. Dlatego mówię, no dla mnie w dzisiejszych czasach, kiedy siatkówka naprawdę jest na wysokim poziomie, tak naprawdę jesteśmy drużyną mistrzów, mówię ligą, która jest ligą mistrzów świata, już na poziomie kadeta, że tak powiem, postać statystyka trenera jest postacią niezbędną w drużynie, a cóż dopiero mówić o drużynach na zapleczu Plus Ligi i samej Plus Ligi, więc trwały poszukiwania. Trwały przed sezonem poszukiwania. Oczywiście szukałem osoby, która byłaby odpowiedzialna i przede wszystkim chętna do pracy, bo mówię, ludzi, którzy są statystykami, że tak to ujmę, jest w Polsce naprawdę bardzo dużo, ale ludzi, których widać pasję do tej pracy, jest naprawdę mało, więc postać Krzysia w naszym zespole jest oczywiście nieprzypadkowa, ponieważ jest to człowiek naprawdę z wielkim serduchem i z wielką pasją do pracy i myślę, że ten sezon będzie dla nas na pewno, tak jak Krzysztof wcześniej powiedział, bardzo ciekawy i będziemy się skupiali na pracy z chłopakami, wymagali od nich bardzo dużo, bardzo dużo ciężkiej pracy, ale przede wszystkim wymagali też od siebie, bo nie ukrywajmy, nie jesteśmy w bardzo podeszłym wieku. Ja mam 31 lat, Krzysiu ma bodajże 27, więc naprawdę jeszcze ten światek siatkarski otwiera się gdzieś przed nami i naprawdę chcemy w tej lidze, można powiedzieć, coś tam zwojować, ale przede wszystkim chcemy chłopaków sprogresować, żeby złapali fajny punkt wyjściowy do tego, żeby na tych chłopcach bazować później przez cały sezon w pierwszej lidze.
27 niecałe.
Pojawiła się też współpraca KPS Siedlce z PGE Skrą Bełchatów. Mówił o tym na antenie Radia Podlasie prezes Bartłomiej Kurkus. Jak na razie chyba nie ma jakichś informacji odnośnie ewentualnego sparingu ze Skrą lub innych takich promocyjnych rzeczy. Trzech młodych chłopaków ze Skry dołączyło do KPS-u.
Tak, są to chłopcy, z którymi ja rozpocząłem przygodę na pierwszym zgrupowaniu reprezentacji Polski juniorów. Mówimy tutaj o rozgrywającym Wiktorze Nowaku, środkowym Sebastianie Adamczyku oraz przyjmującym Mikołaju Sawickim, tak? Ciężko mi jest powiedzieć o szczegółach współpracy, ponieważ, że tak powiem, nie interesuję się za bardzo tym tematem. Myślę, że tutaj szczegóły mogą zdradzić prezesi klubu, którzy bezpośrednio rozmawiali pewnie z prezesem Skry Bełchatów, panem Piechockim, i oni znają doskonale, jak to tam wszystko jest dogadane, jeżeli chodzi o chłopców. Mówię, no, chłopcy też nie są tutaj, mówię, tak jak każdy zawodnik u nas w drużynie, nikt nie jest z przypadku, bo mimo tego, że lista zawodników w tym okresie, w którym budowaliśmy zespół, była bardzo krótka, to tak naprawdę z tych chłopców nikt nie jest w tej drużynie z przypadku. Z każdym bezpośrednio przeprowadziłem rozmowy telefoniczne wielokrotnie.
Mówię, dla tych chłopców być może to były zwykłe rozmowy przez telefon, dla mnie to były rozmowy dość, dość ciekawe, ponieważ już przez te kilka sekund, przez te kilka minut podczas rozmowy można zobaczyć, czy temu zawodnikowi gdzieś tam będzie zależało, potem jak on się wypowiada, czy jest zawodnikiem inteligentnym, czy jest mniej inteligentnym. Mówię, to są niby błahostki, ale później na przestrzeni tych 10 miesięcy, gdzie tam pracujemy na hali, myślę, że to jest niezmiernie ważne, żeby mieć fajnych chłopaków. Tutaj wracając do tych trzech, jak określam, muszkieterów bełchatowskich, są to bardzo naprawdę ciekawi chłopcy. Bardzo ciekawi chłopcy, którzy w tamtym roku reprezentowali barwy klubu BBTS Bielsko-Biała. Nie było im dane dużo grać, tak? Nie było im dane dużo grać. Z jednej strony mówię, no to jest przykre, ponieważ moim zdaniem są to chłopcy z niesamowitym potencjałem, tak? Ja mówię, no z miejsca tutaj mogę śmiało powiedzieć, że ci chłopcy dostaną od nas, mówię, dużo szans gry, między innymi już w sparingach, później w meczach pewnie pucharowych, jak i meczach ligowych, tak jak wspomniałem wcześniej, każdy z tych chłopaków tej czternastki ma czystą kartę, więc jeżeli chłopak 20-letni będzie lepszy od tego chłopaka 26-letniego, no to oczywiście będzie grał i nie ma na to nikt wpływu. Myślę, że chłopaki naprawdę dysponują dużym potencjałem siatkarskim, co pokazali przez te kilka miesięcy na zgrupowaniach kadrowych i w samym, można powiedzieć, turnieju, więc możemy się tylko cieszyć i czekać na nadchodzący sezon.
No myślę, że kibice bardzo czekają na ten kolejny sezon. Wspomniał pan już o tym, jest pan w sztabie trenerskim juniorskiej kadry naszego kraju. Czy łatwo jest łączyć pracę w klubie z pracą w reprezentacji?
Znaczy, powiem tak, to jest moja druga reprezentacja Polski, że tak to ujmę. 2 lata temu, czy 3 nawet lata temu było mi przyjemność pracować z trenerem Daszkiewiczem w kadrze U23, przygotowującej się również do Mistrzostw Świata. A teraz od maja powołanie od, mówię, trenera Michała Bąkiewicza było dla mnie no, wielkim zaszczytem, ponieważ można powiedzieć, Michała widziałem i tylko go znałem z telewizji jako małe dziecko, gdzieś tam śledziłem jego karierę i mogłem go oglądać w Bełchatowie, a teraz po kilku latach było mi przyjemne z nim pracować. Na pewno jest to wielki zaszczyt, duma i honor być w reprezentacji Polski i słuchać kilkakrotnie hymnu Mazurka Dąbrowskiego i mówię, grać dla Polski. Mówię, jest to fajna sprawa. Nie ukrywam, iż na pewno takie przygotowania, całokształt tych przygotowań jest bardzo męczący na przestrzeni całego sezonu, bo to kończymy sezon w marcu, mamy chwilkę przerwy, od razu jest zgrupowanie reprezentacji Polski. To zgrupowanie trwa 3 miesiące. Teraz miałem tak naprawdę 3 dni przerwy, powrót do domu, powrót do żony, do dzieci i pakowanie i przyjazd do Siedlec, tak? Więc mówię, no tego czasu jest naprawdę bardzo mało, ale warto, warto. Mówię, no jeżeli chodzi o moją osobę, no jestem wielkim pasjonatem, można powiedzieć, siatkówki i tą siatkówkę, może tak powiem, bardzo mocno, ale naprawdę kocham, nie? Mówię, no moim zdaniem, jeżeli ktokolwiek mi powie, czy zawodnik, czy trener, że robi to, nie wiem, dla pieniędzy, to moim zdaniem to powinien zmienić dyscyplinę i zmienić zawód, bo tego się nie robi dla pieniędzy, to się robi przede wszystkim dla pasji i widać po drużynie później, czy drużyna jest prowadzona przez trenera, który daje całe serducho i wiąże się, że tak powiem, z zawodnikami, można powiedzieć też delikatnie, emocjonalnie, czy robi to po prostu, żeby to zrobić, czyli odwala tak zwaną pańszczyznę. My na pewno będziemy tutaj z Krzysiem takim sztabem trenerskim, że będziemy wkładali to całe serce i myślę, że to będzie, znaczy może nie myślę, jestem przekonany w 100%, że będzie to widoczne na parkietach już podczas meczów ligowych.
To ma być ten przepis, to wkładanie całego serca. To będzie ten wasz sposób na to, żeby drużyna dobrze się spisywała, na to, żeby no, też kibice licznie przybywali, bo o to też w siatkówce chodzi.
Oczywiście, no jest to niezmiernie ważne, bo oczywiście doping kibiców jest nam bardzo potrzebny i już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam na pierwsze mecze ligowe, całe Siedlce i okolice, ponieważ będzie to dla nas czysta przyjemność grać dla kibiców. I przede wszystkim no, chcielibyśmy stworzyć bardzo dobrą atmosferę w zespole, żeby się przyjemnie pracowało zarówno nam, z zawodnikami, jak i odwrotnie, tak? Jest to dla nas bardzo ważne, przede wszystkim poprzez ciężką pracę i poprzez taki, można powiedzieć, lekki luz. Mówię, mamy młodych chłopaków. Mamy młodych chłopaków, którzy, jak ja to ujmuję, nie przyjechali tutaj odcinać przysłowiowych kuponów, tak? Przyjechali tutaj ciężko pracować, zrobić progres i mam nadzieję w przyszłości zasilać najsilniejsze drużyny w Polsce. Mówię, są ku temu na pewno potencjalnie, są ku temu potencjalnie na pewno nakierowani na tą drogę i myślę, że jeżeli oni, że tak powiem, zrozumieją to, myślę, że już część rozumie, że mają ku temu szansę, to na pewno ta praca też będzie z nimi przyjemniejsza, ponieważ będą mieli chłopaki jasno postawione cele, przede wszystkim związane z tym, żeby zrobić progres i później pójść do tych najlepszych klubów, a daj Bóg, mam nadzieję zostać w Siedlcach na kolejny sezon i budować, można powiedzieć, na nowo skład na podstawie tych chłopaków, którzy przez ten cały sezon byli pod naszym okiem.
No to chyba tego wypada panom życzyć. No ale patrząc na sytuację w siatkówce i tej pierwszoligowej, i nawet w Plus Lidze, to te siatkarskie zespoły mają mnóstwo problemów niestety finansowych. Panowie też mieliście niestety <laughs> okazję doświadczyć tego na własnej skórze. Tak, teraz głośna sytuacja Onico Warszawa, wicemistrz kraju.
który ma problemy finansowe, w pierwszej lidze zespoły również. Czy można spokojnie patrzeć na przyszłość zespołu, na swoją przyszłość, jeśli chodzi o siatkówkę? Czy panowie na spokojnie do tego podchodzicie?
Tak, myślę, że gdzieś tam na spokojnie oczywiście każdy martwi się o swoją przyszłość, jednak ciężką pracą na pewno można pokazać, co się potrafi, co potrafimy stworzyć z drużyną i ewentualnie oczywiście wiadomo, że chcielibyśmy zostać w Siedlcach, dalej pracować tutaj i zrobić jak najlepszy wynik w kolejnych sezonach, aczkolwiek no gdzieś tam zawsze jest promocja, może być promocja do innego klubu, do klubu, który nas wypatrzy i powie, to są fajni ludzie, dobrze pracują z zawodnikami, stawiają na rozwój zawodników, więc na pewno można się sporo rozwinąć i dzięki temu znaleźć pracę, gdzie naprawdę finanse są ok i nie ma z tym problemu żadnego.
Czyli chyba trzeba mieć nadzieję, że po prostu ta sytuacja finansowa klubów siatkarskich i nie tylko siatkarskich będzie stabilna, bo to chyba też jest w tej pracy ważne.
Oczywiście, no, skupiamy się przede wszystkim na tu i teraz. Tak, jesteśmy w Siedlcach, jesteśmy w klubie KPS Siedlce i na chwilę obecną z informacji, które podał nam zarząd klubu, wynika, iż klub jest naprawdę w bardzo dobrej sytuacji, zarówno i finansowej, jest to klub wypłacalny, jest to klub stabilny. Mówię, no to są rzeczy gdzieś tam teoretycznie dla ludzi, którzy patrzą to pod kątem pasji, o fajnie, gdzieś tam jestem trenerem siatkówki, będziemy robili fajną robotę, gdzieś to jest mniej ważne, ale dla ogółu pracy myślę, że jest to potrzebne, żeby zawodnik miał komfort tego, iż do tego tam któregoś dnia miesiąca te pieniążki na to konto wpłyną, bo mówię, no ja w tamtym sezonie pracowałem w Kielcach, w Buskowiance, gdzie tak naprawdę w lutym, może nawet powinno powiedzieć wcześniej, w styczniu okazało się, że tych pieniędzy nie ma, tak? Chłopcy pomimo tego, iż byli bardzo młodą grupą, to dostali pierwsze pieniążki w październiku i ostatnie bodajże w styczniu i później tych pieniążków w ogóle nie było i chyba nie będzie. No tak samo mówię o sobie i o całym sztabie szkoleniowym, z którym miałem przyjemność pracować, ale patrząc teraz gdzieś tam dalej, mówię, no to chłopcy pomimo tego, iż tych pieniążków nie było, iż był wielki problem finansowy, tak potrafiliśmy również ze sztabem szkoleniowym stworzyć fajny kolektyw w tej grupie, iż to nie było gdzieś tam najważniejsze. Myślę, że wspólną siłą i wspólnymi chęciami pomagaliśmy sobie w tym wszystkim i przetrwaliśmy ten sezon. No i możemy teraz spokojnie spojrzeć, że chłopcy poszli do fajnych klubów i będą reprezentować bardzo fajne kluby, między innymi Kuba Szymański, który jest aktualnie w Plus Lidze, w GKS-ie Katowice.
Mamy tutaj w Siedlcach dwóch chłopaków, którzy z którymi w tamtym sezonie miałem przyjemność pracować. Jest to Marcin Karakuła i Adaś Woźnica. Mówię już tam, no nie będziemy dochodzić reszty. Również Szymon Biniek przeżył przygodę kielecką, bodajże 3 lata, nasz tegoroczny libero, który będzie występował w tym sezonie, więc tych paru zawodników, którzy są tutaj, przewinęło się przez Kielce i mam nadzieję, że gdzieś ci chłopcy, ja wierzę z całego serca, że da się ich zatrzymać w Siedlcach, ale gdzieś tam wiadomo, oni wszyscy marzą o tym, żeby występować w Ekstraklasie, żeby występować w naszej Plus Lidze, więc ja im tych marzeń nie będę odbierał i też będę ich na to nakierowywał, tak, że to są ich marzenia i to wszystko jest, że tak powiem, z datą realizacji najbliższą. No.
No i panowie, może jeszcze takie małe zaproszenie na te sparingowe spotkania, bo na początek reprezentacja Szwecji, dwa spotkania, później turniej w Siedlcach, to może małe zaproszenie. Czy znamy już godziny poszczególnych spotkań, czy na razie jeszcze tylko poinformujemy, w jakie dni będą te mecze?
Bardzo serdecznie zapraszam na mecze sparingowe, które odbędą się 20 oraz 21 sierpnia o godzinie 17 pomiędzy KPS-em Siedlce a reprezentacją Szwecji. To będą nasze pierwsze, można powiedzieć, sparingi. I później 23, 24, bardzo fajny turniej już z udziałem drużyn, z którymi będzie nam dane się zmierzyć w przyszłości ligowej.
Zapraszamy Państwa. Oczywiście wszystkie szczegóły będziecie mogli Państwo też znaleźć i na portalu podlasie24.pl i na pewno na Facebooku KPS Siedlce. Mateusz Grabda i Krzysztof Kuźniak, trenerzy KPS Siedlce, byli moimi Państwa gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.